Siemanko, z tej strony mefju i witam was w moim kolejnym filmiku, w kolejnym odcinku H S Only. No i tyle, słuchajcie, zasady znacie, co drugi non-headshot rozdaje skina, miejmy nadzieję, że tym razem rozdam ich jak najmniej. No i zobaczymy, czy, no słuchajcie, tutaj już tak jak ostatnio widzieliście, mogą być globale w enemy i tak dalej, więc to już nie jest jakiś challenge, smurfowanie, tylko to już jest praktycznie gra na dobrych przeciwników i próbowanie headów, więc to może być ciężkie. Mam nadzieję, że nie trafimy na żaden premade, bo to wygląda troszkę jak premade, ale zobaczymy. Natomiast zanim przejdziemy do filmu, to chciałbym polecić Wam stronę shadowpay kropka com, na której możecie kupować i sprzedawać skiny do C S A za realną walutę. Więc żeby kupić skina, wystarczy skorzystać z filtrów po lewej stronie lub po prostu wpisać jego nazwę, wybrać ten przedmiot, a następnie dokonać zakupu, korzystając ze środków wpłaconych do portfela na stronie. No i sprzedaż jest też prosta, wystarczy wybrać skina z E Q i ustalić cenę, a w dodatku dzięki obowiązkowej wtyczce, która koordynuje wszystkie wymiany, nie musimy się martwić tradelockami, ponieważ wymiana przedmiotów odbywa się bezpośrednio pomiędzy użytkownikami. Prowizje na stronie wynoszą pięć procent od sprzedaży oraz pięć procent przy wypłacaniu. No i to wszystko. Polecam Shadowpaya, link do niego macie oczywiście w opisie. Hello. Mm, nikt nic nie mówi. Co tu się dzieje, że nikt nic nie mówi? Hello? <laughs> Dobra, I will buy smoke. We can go away.
I do. One quad.
Flashing side? Turn.
N B K and quad.
O, jestem heada jeszcze. Nie wiem za jakie grzechy. Coś w smoku jest. Nice. Short. Last. Pięknie. Chyba że auto poszedł. Car, car. O, mam H P. I'm low. Good job. Fajnie, że moi teammateci wbili i się nie bali. No to byłem po prostu zaskoczony, że nie czekali w mainie. Ja dałem smoka, poleciał fleszyk, mój fleszyk zadziałał. No po prostu niesamowity. Gramy sobie gówniany buy. Toxic?
Half H P in uh,
Dead? No dobra. Ventrum? Jak mi dał na wrotach? Na głośno wszystko rozbił. Tam będzie ciężki mecz chyba. Tu dead B. Okej. Okej.
Ventru make.
Ajajaj. Aj, sorry. Ale no, jakbym miał Kevlar, kurde, a mierzyłem dobrze głowę, gość zeskakiwał, więc dobrze, że w sumie do niego strzelałem, no bo wiecie, dostałem aim puncha, nie?
One highway.
Musiałem, bo... Wow, wow, to dostałem.
Thank you.
I got scammed. Fuck you bitches. And you have four K.
Get scared, get scared, kid. X T.
Blue, you're gonna die. Dead heaven, one beside.
Boost.
No ja tam nie muszę mieć kałaszka, przecież o co chodzi. Garage. He only has deagle. Dobra, udało się na szczęście. Kłopoty, a tu jest na aucie gość. Ale kłopoty. A last nie wiem gdzie. Jak tak dalej będą takie kłopoty u naszych, to będzie ciężko, bo przeciwnicy nie są słabi. Już któryś raz wydaje mi się, że dobre heady dają. Ale <laughs> co? Okej? What the fuck?
Pog.
Okej, cheating. You're cheating. What was that?
He's a wallbang. Uh, I saw him through the wall.
<laughs> Co to jest? Co to jest? Co to jest? Nie wiem, ja już nie wiem, słuchajcie, to cheat chyba, co? On go gdzieś tam zabił, skanując konektor. Aha. Pushing mid, two guys.
Pushing mid.
Ale jakim prawem? Co ja Kevlara nie miałem? A nie, to były trzy najdy. You saw him. Co za... Oni są ślepi, już drugi raz, kurde. No dobra, one versus two clutch. Nie, przegra. No kurde, jak gram ludzi, którzy mają pięć tysięcy, no to nie wiem, no ale pięć tysięcy, cztery tysiące godzin. Oj, ta seria to już jest ciężka, naprawdę, do ostatniego odcinka zaczyna się. Toxic one. A nic mi nie powiedział gość nawet w ogóle. Okej. Last two guys B. Two B, two B, two B, two B. Last going. Nie, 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 ten, ten, ten gość wtedy dał tego skana, tę momkę. Co to jest za kolega? cztery tysiące godzin. No, dobra. Może luckshot.
Dobra. Okej, no wyczyszczeni.
Good job.
Słyszą mnie chyba? Jeśli by tutaj był. Patrzyłem się na czat, bo coś tam mi się pojawiło białego. No, ale to było piękne cztery K.
Good job.
Good job. I'm uh, proud that I boosted you.
Thanks.
I'm proud. Uh,
Proud father.
I'm proud.
One is close to mine.
Sandbag one is.
Ten wszedł se w Mołotowa, spalił się. No, what the hell, ten mecz jest naprawdę coś dziwny. Inside main. Push main. Drugą tumor main. Jakby nie próbował w te heady mierzyć, to jest tak ciężkie, jakbym pięć osób raszuje, znaczy cztery. No dobra. Tylko miałem jeden kill tutaj. Tak jest, no i headshot, no i o to chodziło.
Toast orang. Tank orang.
Oh, four middle!
Go away, fast.
This is, uh,
Forklift. Kurde, gość jeszcze mi w biegu tego digla. No to na pewno było w biegu. Might be car or fork. No i pięknie. No i dobra, ostatnia runda z kałaszkiem. Znaczy, może w C T podniosę, ale to jest smutny moment zawsze w tej serii. Window up.
He's new.
No już w sajcie jest. A ten żółty co robi? Hmm, nie podoba mi się to. No dobra, no jest w miarę okej wynik, bo na początku nas rekcili. Jakieś protaktyki, pewnie decoy na B rzucili i teraz pójdą bez, tak dla super totalnej zmyłki.
Truck.
Aha. No kurde, ale nasi kompletnie mi wszystko odpuścili z wszystkich stron. Musiałem w ciało, bo cwaniak tak skakał. Naprawdę nie wychylą się nawet.
Oh, c'est pas vrai.
Hey, go def now, it's good. The bomb.
What the fuck?
Ah, nice try, nice try. Bo, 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 bo,
Jump down. One boost.
bo.
I can O P.
One B.
Ale mi kurde. One garage. Widzieliście, to jest to. Jak dobry ktoś movement zrobi, to po cichu i ciomuś. Ale botowato to zrobił, a na szczęście udało mu się. Jak ktoś mi zrobi dobry movement i tak na kucaka wyjdzie i tak dalej, no to ciężko jest heady trafiać i takie rzeczy robić. Tego movement jest bardzo nieocenioną rzeczą. Ludzie często trenują aima i tak dalej, a często po prostu chodzi o to, żeby nie dać się trafić. No i co ja z tego mam? Mam z tego to, że muszę grać jakieś M P dziewięć. Main. L O T, L O T.
Probably B A, yeah.
No jeszcze po headzie. Tu A-side. One quad. Quad low. Fork. No nie, nie. Tamci są ewidentnie, ewidentnie o wiele lepsi od naszych. Nasi w każdym duelu praktycznie przegrywają. Jakbym nie porobił tych entry w wielu tych rundach, to przypuszczam, że myśmy mieli tutaj, nie wiem, może z trzy rundy ugrane. Okej, head z Digla. Hmm. No, ale dostał. No i pięknie.
Nice one, good job.
Mamy tutaj eko wygrane. One vent room. Ten tu tak się czaił, kolega. Fajna granaty gościu rzucasz. Tu Morej. Gość na forku se stoi, na eko. Zły pomysł chyba. They might be B.
Planting A.
Ulala. Pięknie. Epic job, guys. O, dostałem kałaszka.
Can I get that back? I misclicked.
No dobra, masz. To był head jak coś. Fork. No i gość mi nic nie mówi, że gość jest na żółtym, nie? One white box. Nie no, ci nasi aimowo naprawdę to są takie drewna, że to jest szok, nie? Tyle prostych killi mieli. No patrzcie, no kolejna sytuacja, gdzie planter gość. Oni aimowo kompletnie nikogo nie trafiają. Przeciwnicy są dobrzy strzelcy, to na pewno nie. Więc no, małe szanse są. Short. And quad. No, sam będę musiał wykierować tego, tą połówkę do końca. Muszę jakieś M-ki rzucić.
Undervent. I'm pushing garage. One is undervent. Patrzcie teraz. O, jeden jeszcze się pod B. Aj. One mid. B is clear for now. Nie no, aimowo i każdy duel przegrywają. Każdusieńki, nie? No patrzcie, jak ja był w tej sytuacji. Co oni są tacy słabi, kurde, to jest niemożliwe. On default. Mógłby zaskoczyć? W biegu strzela, no wszyscy, nie? Jak normalnie? Nejdy z dupy. Oni, nie wiem, nie wiem, co to są za gracze, naprawdę. Mówicie, przeciwnicy dają podwójne heady, a nasi w biegu strzelają. No po prostu what the fuck, taka rozbieżność skilla w tym meczu, że... O, zabiłem.
Nice, nice.
One door. Czy to będzie ace'ik w tym ważnym momencie? I co?
On site.
No kurde, jak on mi tak przepuścił se. No i zbocił. No i to jest właśnie to. Andor? Mamy heada. Bombay. O. Aj, no to nie był headshot niestety.
Good job, head and toes.
Danke. No dobra, trzydzieści dwa fragi. Procent headshot tutaj chyba jest osiemdziesiąt, ale były tam jakieś trzy chyba heady z dobiciem w ciało, więc naprawdę w tym meczu procent headshotów jest kosmiczny, nie? Naprawdę heady wchodzą wszystkie, które powinny.
Bedroom.
Dziwni są ci moi teammateci.
I need weapon!
Co?
Heaven, heaven, heaven. Kill him.
Nie no, ten head próbowałem na hamca i przez to przegram ten meczyk, bo próbowałem heada na hamca strzelić. One quad. Ajajaj. Może tym razem nasi coś aimowo pokażą, co to jest ich runda. Mają sytuację, mają proste pojedynki aimowe. Nie, oni w biegu dalej strzelają. To jest unreal. Tym razem w biegu mu się udało. dwa versus dwa. Fake plant.
Pięknie. Good job, guys. Gość mnie wyprzedził jeszcze, patrzcie, ale to się nie liczy. No dobra, był ciężki meczyk, ale jestem zadowolony z niego. Ale szkoda, że w paru tych momentach kluczowych właśnie, gdzie próbowałem nam ta heada strzelić, to mogłem nie próbować i po prostu bym zabił. Tak jak właśnie w tej ostatniej rundzie. Ale i tak myślę, że mogę być zadowolony z tego meczu. Bo nie było łatwo. Przeciwnicy strzelali jak typowe globale. Te rangi są na pewno nie, ten, nie oddają ich skilla, bo ten Mechisk to na pewno jest lepszy gracz niż jakieś tam kałaszki. Więc na ekranie macie teraz pokazany procent headshotów, więc wiecie, co zostawić w komentarzu i ile skinów do rozdania. Przypuszczam, że będą dwa, a może trzy. Tak czy siak, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to koniecznie łapka w górę i sub, pamiętajcie o tym. No i nie przedłużam. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Do zobaczenia wkrótce. Na razie.